Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku powiem wam o nowym update'ciku, który wszedł do Robloxa, do Jailbreaka dokładnie. Dzisiaj sobie to wszystko sprawdzimy, co zostało dodane, przetestujemy i ogólnie takie wszystkie rzeczy. A wy, drodzy widzowie, szable w górę, czyli łapeczki w górę możecie zostawić, subskrypcję możecie zostawić, lajka, czy to mówiłem, to mówiłem. I dzwoneczka możecie za dzwoneczka walnąć. Ciekawe, kto walnie w dzwoneczka mocniej. Napiszcie, jak mocno walnęliście w dzwoneczka w skali od jednego do stu. Napiszcie w komentarzu, jak mocno walnęliście w dzwoneczka. No, zobaczymy, kto nacisnął dzwoneczka. I w skali od jednego do stu sobie piszcie, a my teraz wychodzimy i lecimy w sumie tam, gdzie jest cały update'cik, więc cały update'cik zaczyna się, może zaczniemy na... Nie. Cały update'cik zaczniemy od małego miejsca, które zostało dodane. A został dodany nowy posterunek policji. Tak, został dodany nowy posterunek policji, więc będziemy sobie pojedziemy. No, tu ktoś przed chwilą mi latał i zostawił, ale nie. My lecimy na nowy posterunek policji. Yy. Mm, mogłem jechać odwrotnie. Dobra, jedziemy na skróty. Tak? Nie, dobra, nie. Chciałem jechać na skróty, a w sumie wyszło, że pojechałem jeszcze gorzej, no nie wierzę. Dobra, chyba pojadę lekko na skróty. Dobra, pojedziemy najpierw w jedną nową miejscówkę, która została, a jest to nowy posterunek policyjny, gdzie policjanci mogą się teraz respić, gdzie wszystko może się dziać, więc lecimy już. <gasps> Nie, po drodze trzeba skrzyneczkę zebrać. Tak, po drodze trzeba skrzyneczkę zebrać. Wow. Dobra. Bierem to. Bierem to. Wszystko moje. Idealnie. pięćdziesiąt expa, trzy tysiące kasy. No i to się przyda. Dobra. Kurczę, tu. Tu i tu. A je, dobra. Jedziemy tędy i jedziemy na nowy update, który jedzie tam. Jedziemy tędy i tu będzie ten. Pierwsza rzecz do nowego update'u, gdy skręcimy w prawo, driftem ładnie wlecimy. I mamy tu po drodze pierwszą rzecz dodaną w tym update'cie. Wow, mamy. Mamy tutaj posterunek policyjny. Wiecie co? Posterunek policyjny jeszcze sobie może zobaczymy. Jako policjanci jeszcze raz, ale zobaczcie. Na ekran. W sumie to tak niczym się tu nie różni. Góra, góra zwyczajna, tyły, nic tu nie ma. Po prostu w puste miejsce, gdzie się jechało, został dodany posterunek polic- policyjka z samochodem, zwykłym samochodem. Teraz gdy możemy sobie respić, to już tutaj nie, nie ma problemu żadnego. Dobra. Tutaj też nic nie ma, tu też nie wejdziemy tam, ale zobaczcie. Mamy tam shotguna, pistolet, latarkę, strój policyjny, lornetkę, na ekranie nic się nie świetla, żadnych na rogach easter eggów nie ma. No to w sumie to by było chyba tyle, więc lecimy chyba do najważniejszej rzeczy w tym update'cie, wow, czyli do samolotów, które zostały ulepszone o rakiety. Ciekawe, czy ten mały też. Na początku sobie sprawdzimy, mały chyba nie, bo to tylko duży. Mały też będzie fajnie wyglądał pewnie. Dobra, mały, małym nic nie zrobili, więc lecimy teraz do dużego, który jest tam.
O nie, on będzie mi przeszkadzał. O, jak już możecie zauważyć, patrzcie, mamy rakiety. R- tu dwie i tu dwie. I trzeba coś jeszcze sprawdzić. Wcześniej, jak patrzyliśmy, ktoś oglądał odcinek wcześniej, to... A, widzicie, jednak nie ma tej klapki. Jedna tej klapki nie ma, na obrazku ta klapka była, jedna klapki nie ma, ajajaj, widzicie, jednak Asimo coś pokazał, a to jednak nie była prawda, co pokazał. Dobra. Wow, lecimy. Jak się teraz strzela? Możemy strzelać. Ale jak? <gasps> On nie pokazuje nam, jak tu się strzela. Dobra, musimy zobaczyć, jak się strzelało w zwyczajnym aucie. W helikopterze. Musimy, jak się strzelało w zwyczajnym helikopterze. Wiem, jak strzelać normalnymi rakietkami, ale nie wiem, jak strzelać torpedami. Ja bym chciał na początku przetestować te ziemne, te takie na dół. Yy, tu. Dobra. Lecimy w tą stronę. Tu, tu, dobra. Muszę najpierw sobie coś przetestować, bo ja nie wiem zupełnie, jak to działało tutaj. Yy, tu. Okej, tu. Okej. I musimy zobaczyć sobie tak. Który się strzelało tymi torpedami, a którym tym pod, pod ziemią. Dobra. Yy, F to były te i B to były te naziemne. Dobra, już wiem. Więc możemy startować. Już wiem, jak się strzela. Powinno, powinno to być tak samo jak w helikopterze. Lecimy nad miasto tu i B. Ej, B nie działa. O nie. Dobra. A F? Wow, działa F. Więc lecimy szybko do góry i na miasto. Tu, tu. Albo w księżyc strzelimy. Zobaczymy, jak to wygląda. O nie! No nie, nie kupię tutaj tych. Jak tu się kupuje te? Nie mogę tutaj kupić, jest problem. Trzeba to zgłosić, że nie mogę tutaj dokupić. Yy, nie mogę tutaj dokupić tych rakietek. Może tu trzeba wysiąść i wsiąść? Nie, nie mam po prostu rakietek. A co się stanie, jak wsiądę do nowego? Yy, gdzie jest no? Tu. Tu. Trzeba wsiąść do nowego. Zobaczymy, co się stanie, jak wsiądę do nowego. Czy on także będzie miał rakietek, czy jak? No bo jest to kupić, ale...
Okej, i lecimy po nowego. Jest. Ciekawe, czy będzie miał dziesięć, czy to jest takie jednorazowe. Bo jak tak, to będzie kiepsko. A, i trzeba dokupić. A, i żeby dokupić, trzeba zwolnić. Gdy się zaczyna prędkość, już nie można kupić. E, to słabo. Trzeba zatrzymać się, żeby kupić. I B nie działa, czyli strzelanie... A. I działają tak samo jak w helikopterze, chociaż te helikoptera są lepsze w sumie. Ale jakieś wojny tych by można było zrobić. Do sprawdzenia wojny. Dobra, nie lecą też do końca, ale dobra. Statek atakuje! Po czym... O! Korzystając z okazji, zobaczymy czy... Nie! Zobaczymy, czy coś jest w skrzynce! Nie, nie wyjdę stąd. No nie, dobra, wyjdę. O, dobra. Coś jest w skrzynce, czy nie ma nic w skrzynce? Co się stało z statkiem? Skrzynka zmieniła miejsce! <gasps> Skrzynka zmieniła miejsce! Halo! I te, statek zmienił w ogóle miejsce, on był bliżej. Nie, statek zatapiany jest! O nie, o, to będzie musieli sprawdzić. Szybko. To. Skakujemy, bierzemy. Ale ciekawostkę wam teraz podałem. Normalnie wiecie, że statek jest zatapiany. Dobra. Jednak piraci... Ja z moim majtkiem będziemy się decydować. Kapitan Mendi musiał tu będzie zadecydować. O tak. Normalnie. Yy, co my tu możemy zrobić? Czy ty w ogóle... Patrzcie na to, że chcecie kupić sobie amunicję, musicie przyhamować. Czyli ja sobie tutaj przyhamuję. Muszę kupić amunicję. Co się z tym nie kupię dwa razy? A, dobra, mam już. I lecimy na górę i... Co moglibyśmy tu strzelić? Tu. Miasto. Dobra. Muzeum. Tu. O nie! Sam siebie zaszyliłem. Co za pech. No nie wierzę teraz. Ale to, że statek jest zatapiany, to nie wierzę po prostu. Bierzemy to torpedo. Idziemy jeszcze raz zobaczyć ten zatopiony stateczek. Halo, gdzie on jest? Tu. Szybko na ten zatopiony statek. Nie mogę nas zatopić statku, to by było złe. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zobaczcie to. No. Statek jest ledwo zatapiany. Co tu się dzieje?
Czemu tak się dzieje? Dobra. Więc będziemy na pewno nagrywać jeszcze o tym statku. Więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybencjach, o lajkaczach, komentarzach i w dzwoneczka. Napiszcie jeszcze raz w kom- komentarzu, jak mocno walnęliście dzwonka od jednego do stu. No. A ja wam naprawdę jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pe- Oglądajcie kolejne odcineczki, bo na pewno będzie coś o tym statku, na pewno będę o nim mówił, może coś wymyślę fajnego na temat niego. Na razie trzymajcie się, to do kolejnego odcinka i w sumie standardowo, jak już jest kamerka znowu, to żółwior dla was. Wow.